Dzień dobry, panie trenerze, Damian Sosna, Portowa Duma.pl. No to już jak klasyczek mówi, na początek pytanie o sytuację kadrową. Kto jest zdrowy, a kto nie będzie do dyspozycji w piątkowym meczu?
Dzień dobry. No, myślę, że jutro będę więcej wiedział, bo zaczęła się wiosna, mamy trochę takich problemów przeziębieniowych, zdrowotnych, także no, czekam na raport jutro. Mam nadzieję, że wszyscy będą do dyspozycji. Pojawiły się jakieś tam delikatne tematy, ale na dzisiaj no nie wiem zbyt dużo. Jutro będę miał pełen obraz i mam nadzieję, że będziemy wszyscy dostępni do meczu.
Legia to zespół znany z dużej waleczności, który stara się grać wysoko, uniemożliwiając przeciwnikowi swobodne rozgrywanie gry. Jak zamierzamy ominąć ten ofensywny zamek i znaleźć swoje okazję na strzelenie gola?
No przede wszystkim ja chciałbym zacząć od gratulacji dla Legii i Jagiellonii też za postawę w Europie, bo to jest coś fenomenalnego, że na tym etapie mamy dwa polskie, na tym etapie rozgrywek mamy dwa polskie zespoły, także duże gratulacje dla trenera Feio, dla trenera Siemieńca i dla tych dwóch klubów, bo naprawdę to jest coś fajnego i coś, co myślę buduje naszą ekstraklasę i naszą piłkę. A wracając do pytania, jeśli dobrze pamiętam, <laughs> było jak zamierzamy...
Ominąć ten ofensywny zamek i poszukać swoich okazji na strzelenie gola.
Okej, jasne. Ja myślę, że nasze zespoły, zarówno Pogoń i Legia, są bardzo podobne w tematach ofensywnych. Myślę, że uważnie oglądając znajdziemy dużo podobieństw w naszych momentach, kiedy mamy piłkę. Jesteśmy troszkę inni, jeśli chodzi o fazę bronienia, dlatego no my będziemy chcieli być bardzo mocno związani z tym, w czym jesteśmy dobrzy, czyli w takim posiadaniu piłki, o które pewnie w tym meczu będzie trochę trudniej niż zwykle, no bo Legia też lubi kontrolować mecz z piłką, aczkolwiek mieli też mecze, gdzie tą inicjatywę oddawali, ale myślę, że w tym meczu to będzie istotne, kto znajdzie ten moment dominacji z piłką, czy budowania swojej przewagi przez posiadanie i ja tutaj chciałbym, żebyśmy byli mocni w takich naszych momentach i uważam to za klucz do meczu w takich naszych momentach w budowaniu gry i w szukaniu przewag, i w szukaniu wolnych przestrzeni, z których możemy korzystać, z których to dobrze korzystaliśmy do tej pory, a chcemy też być zabezpieczeni znowu w drugą stronę na te momenty utraty piłki. Chcemy, żeby to zabezpieczenie ataku było jeszcze lepsze niż we wcześniejszych naszych meczach.
Piłkarze Legii znani są ze swojej ostrej gry, a liderem w tym jest niewątpliwie Artur Jędrzejczyk, który często swoimi atakami na rywali balansował na granicy czerwonej kartki. Przypomnieć tu choćby mecz w Szczecinie, gdzie po faulu na Kulu wyleciał z boiska. Będzie zatem trener uczulał zawodników, żeby uważali na swoje zdrowie przy pojedynkach siłowych?
Nie, no tamte mecze to już historia, no. My jesteśmy gotowi na twardą walkę i jesteśmy na to przygotowani, nie inaczej będzie w tym meczu i ja nie będę uczulał, będę zachęcał do ostrej gry, no bo piłka nożna no to sport dla twardych facetów i <laughs> Jędrzejczyk to twardy piłkarz, bardzo doświadczony, ale myślę, że my w swoim zespole mamy również zawodników, którzy nie pękają i którzy są gotowi na pojedynki.
I ostatnie pytanie. W piątek gramy z Legią, ale już we wtorek czeka nas czas wielkiej próby, bo staniemy przed szansą na powrót na Stadion Narodowy. Czy w związku z tym nie kusi trenera, żeby w piątkowym starciu dać szansę rezerwowym, a pierwszy garnitur przygotować w pełni sił na bój w Niepołomicach?
No ja mówiłem wam dużo razy, że u mnie nie ma rezerwowych. Oczywiście, jeśli spojrzycie w protokół meczowy, to tak jest, ale dla mnie ważny jest cały zespół i pojedziemy do Warszawy, może nawet w większym gronie niż 20 zawodników i to jest mój zespół, to jest moja ekipa i ja na tych zawodników będę liczył, kto wystąpi w jednym i w drugim meczu, zobaczymy, ale obojętnie kto to będzie, to ja wierzę bardzo mocno w każdego zawodnika i znowu będę się powtarzał i każdy na pewnych etapach sezonu będzie potrzebny i będzie istotny, dlatego zawodnicy wykonują dużą pracę, żeby być przygotowani na moment, kiedy ewentualna szansa nadejdzie.
Bartek Czotowicz w Szczecinie.pl. Mieliśmy już taką zbitkę w tym sezonie, tylko że odwrotnie, że najpierw był mecz pucharowy, a potem ligowy. No i widać było jednak w tym meczu z Lechem, że ten mecz z Piastem był w nogach. I teraz zastanawiam się, jeżeli w piątek będzie 60. minuta przy Łazienkowskiej i wynik 1-1, to Kamil czy Kulu zjeżdżają do bazy, bo we wtorek gramy z Puszczą, czy będzie to zależeć od scenariusza tego spotkania i będziesz tak decydować na bieżąco?
Nie, no my jesteśmy przygotowani na różne scenariusze, <clears throat> na każdy moment w meczu, ale myślę, że kluczem do odpowiedzi na to pytanie jest to, że my każdy mecz chcemy wygrać. Każdy mecz. Czy ten w piątek, czy ten we wtorek, każdy następny będziemy chcieli wygrywać i będziemy spoglądali tylko na to, co jest najbliżej nas. Najbliżej nas jest mecz z Legią i tutaj będziemy się koncentrowali. Oczywiście mamy swoje rozwiązania i przygotowane na każdą ewentualność, ale myślę, jeśli doszłoby do takiego scenariusza, to będziemy myśleć o tym, żeby zwyciężyć w meczu z Legią.
Okay. Mogę jeszcze, rozumiem.
Proszę, proszę.
Na konferencji prasowej ostatniej nowego właściciela klubu, Aleksa Haditajiego, usłyszeliśmy, że przelał on całość, czyli całą transzę za uwolnione akcje spółki, czyli ponad 10 milionów złotych. To chciałbym zapytać o kwestie finansowe, to znaczy, czy nadal jest ten stan aktualny pod tytułem grudzień i styczeń już uregulowany, a czekamy na resztę, czy jakby jesteście już na clear z klubem?
Znaczy klub z wami w zasadzie, przepraszam.
Czekamy na ostatnią płatność, która ma być lada chwila. Także myślę, że jesteśmy na ostatniej prostej, jeśli chodzi o ten temat i nie mamy jak gdyby wątpliwości, że ten temat za chwilę, za małą chwilę zostanie rozwiązany.
Okej. A czuć w szatni, że atmosfera jest lepsza nieco, no bo ostatnie miesiące to jednak takie duże zawirowania. Różne oczywiście. Sportowo jest świetnie, bo Pogoń dalej gra o sukcesy i o trofea w tym sezonie, no ale organizacyjnie bywało różnie. Czy w szatni, no czuć jakiś taki powiew świeżości.
Każda zmiana niesie ze sobą jakiś taki dreszczyk emocji i pewnie inaczej jest też u nas i w całym klubie. No, czekamy niecierpliwie na moment, że mam nadzieję, że ten moment już następuje, że wyjdziemy na prostą finansowo i organizacyjnie. A jeśli chodzi o szatnię, no to ta atmosfera, ona pomimo tego, co działo się dookoła, ona cały czas była bardzo dobra. Wspólnie o to dbaliśmy, sztab, zawodnicy, wszyscy, którzy mają wpływ na pierwszy zespół i myślę, że te ostatnie wydarzenia tylko umocniły tą naszą dobrą atmosferę w szatni. No bo dla mnie to jest klucz do tego, żeby dobrze prezentować się na boisku. My musimy od tego zacząć, że my w swoim towarzystwie będziemy czuli się okej i to towarzystwo nasze będzie sprawiało nam frajdę i to nas będzie prowadziło do dobrej gry i do dobrych wyników. Nigdy na odwrót w moim mniemaniu, w moim widzeniu i rozumieniu świata i piłki nożnej. Od tego musimy zacząć, to jest punkt wyjścia i to powoduje, że jesteśmy wtedy nieźli. Dlatego no, mówiąc o tej atmosferze, ona była, ona jest i mam nadzieję, że będzie dobra w naszej szatni.
Super, dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękuję.
Możemy wrócić teraz tutaj do Marcina, do przodu, proszę.
Panie trenerze, Marcin Zapar, Portowa Duma. Jeszcze raz gratulacje za wielkie show w meczu z Cracovią. A przystępując do pytań następująco. Czy będziemy mieli okazję w meczu z Legią zobaczyć kogoś z nowych piłkarzy z Ameryki Południowej i być może młodzież w większym wymiarze czasowym?
No trudno mi odpowiedzieć dzisiaj na to pytanie. Tak jak powiedziałem, jutro będę miał większą wiedzę na temat stanu zdrowotnego wszystkich zawodników i tego, w jakim jesteśmy momencie jako zespół. Wtedy pewnie byłoby mi łatwiej odpowiedzieć na to pytanie.
Mhm. Czy trener miał okazję porozmawiać już z Stanem Kesslerem o potencjalnych transferach piłkarzy z kartą w ręku, gotowych do wejść do Pogoni z marszu jeszcze w tej rundzie? Czy jednak z transferami poczekamy na nowy sezon?
Odbyliśmy już spotkanie, rozmawialiśmy o przyszłości, o kształcie naszego zespołu, o obecnym kształcie i o tym, jak chcielibyśmy, żeby ten zespół wyglądał na przyszłość. Także rozmawialiśmy w kontekście nowego sezonu dość globalnie i tak dość merytorycznie. Dlatego czekamy na dalszą fazę jak gdyby tych rozmów. No i tak, ruszamy, myślimy o tym, żeby żeby nasz zespół był mocny w przyszłym sezonie. Tak? Mamy przed sobą oczywiście dalej to, co jest przed nami, to, co jest blisko. Ja jako trener, jako sztab skupiamy się oczywiście nad tym, co jest do zrobienia jeszcze w tym sezonie, no ale planowanie to niezwykle ważna część pracy trenera i pracy dyrektora sportowego, dlatego no, planujemy już kroki, które podejmiemy w przyszłości.
Dziękuję. A Pogoń wydaje się, że wychodzi na prostą po serii trudnych zakrętów organizacyjnych. Pana zdaniem w tym sezonie, które piękne miejsce ucieszyłoby pana i pana drużynę w tym sezonie? Z jakiego osiągnięcia końcowego w tym sezonie byłby pan zadowolony i realnie oceniłby pan możliwy do osiągnięcia tymi siłami, jakimi aktualnie pan dysponuje?
No, ja bym chciał, żebyśmy byli w tym pięknym miejscu na koniec sezonu. No, niech każdy sobie określi to piękne miejsce, czym jest to piękne miejsce dla niego. Ja lubię wygrywać, ja chcę wygrywać. Taki sam jak gdyby mindset jest w moim zespole i zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi. Nie chcę mówić o wielkich rzeczach teraz. Na ten moment skupiamy się na następnym kroku i tym następnym we wtorek, bo one są blisko siebie, dlatego tak trochę z rozpędu musimy myśleć o tych dwóch i zobaczymy, na co nas stać dalej. Najważniejszy następny krok.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do kogo wędrujemy z mikrofonem? Chyba że nie mamy pytań, to kończymy. Kuba, proszę bardzo.
Panie trenerze, wyjazd na mecz z Legią to taki jeden z bardziej prestiżowych, również dla pana nowego szkoleniowca w Ekstraklasie, czy już ta taka otoczka związana z takimi prestiżowymi lub mniej prestiżowymi spotkaniami jest za panem?
No, w roli pierwszego trenera rzeczywiście ten czas jest dość krótki, ale no, ja pracowałem <laughs> dość długo, bardzo długo w moim odczuciu jako asystent trenera i na tych stadionach i w tych meczach dużych brałem udział. No, pamiętam, jak wygrywaliśmy na Legii, jak przełamywaliśmy nasze takie długie pasy, których nie zwyciężaliśmy, dlatego no to praca pierwszego trenera jest inna, ale jak gdyby ta otoczka, o której mówimy, no to ona jest znana. Ja się cieszę niezwykle, że ja mam szansę jako pierwszy trener poprowadzić zespół Pogoni w tak prestiżowym meczu, jak mecz z Legią w Warszawie. No, przez ostatnie 10 lat Legia 5 razy zdobyła Mistrzostwo Polski, także no, to jest dla nas duże wydarzenie, ale no my jak w każdym spotkaniu będziemy chcieli pokazać się z dobrej strony, nawet na tle tak wymagającego przeciwnika, jakim jest Legia, i finalnie będziemy robili wszystko, co tego dnia będziemy mogli zrobić, żeby zwyciężyć.
Są większe obawy przed tym meczem z Legią, bo ona też w podobnej sytuacji, że jest blisko podium, że też może pomyśleć sobie, że te czwarte miejsce jest naprawdę na wyciągnięcie ręki, a ktoś może z tej pierwszej trójki jeszcze odpaść. Czy jednak ta perspektywa, o której my cały czas myślimy, o tym Pucharze Polski, powoduje, że no nie można zbyt dużych emocji nakładać na ten ligowy mecz?
Słuchajcie, do końca sezonu zostało jeszcze 9 spotkań, to jest bardzo dużo punktów do zdobycia, ale z perspektywy tabeli ten mecz jest istotny. No nie będę tutaj zakłamywał rzeczywistości, mówiłem o tym meczu z Krakowem, który był istotny, bo jesteśmy blisko w tabeli. Tak samo jest, dokładnie tak samo w meczu z Legią. No, on ma znaczenie, pewnie jeśli mówimy o końcowym kształcie tabeli, ale no nie należy zapominać, że tych kroków jest jeszcze, jeszcze dużo, tych punktów sporo do zdobycia, dlatego podchodzimy do tego bardziej na zasadzie następnego kroku, ale z tyłu głowy mamy informację, no, że ten mecz jest w kontekście tabeli dość istotny.
Jedno pytanko, ale wydaje mi się, że nie było okazji. Antek Klukowski podczas rozmów z nowymi władzami Pogoni, prezes, dyrektor Kessler, wiceprezes, powiedział, że no jest taka z ich strony wola, żeby jednak ten zawodnik został. No, były już takie rozmowy, czy dopiero umówiliście się, że przeprowadzicie je w nowym tygodniu?
Przeprowadziłem w nowym tygodniu, no, z jednej przyczyny Antek jeszcze nie wrócił z reprezentacji. Dzisiaj w godzinach popołudniowo, późnych popołudniem, wieczorem wraca i no, my rano wyjeżdżamy po treningu na mecz, dlatego no, i później zostajemy w Warszawie, wracamy, w poniedziałek znowu wyjeżdżamy, dlatego ten czas jest dla nas dość pracowity. Spotkamy się w przyszłym tygodniu i porozmawiamy, zobaczymy, w jakim jesteśmy momencie i jak będzie nasza sytuacja wyglądała dalej.
Czyli jego na pewno w tej kadrze meczowej zabraknie, no bo nie miał szans się też pokazać.
No tak, tak.
Proszę bardzo. Kto następny? Nie mamy chętnych? Dzisiaj dynamika tej konferencji.
Ostatnio dużo tych konferencji, może dlatego.
To ja chyba tylko dwa pytania. Gramy z Legią w Warszawie. Tak z całym szacunkiem oczywiście dla nas, ale patrząc po nazwach, to zawsze w takich meczach Legia jest postrzegana jako faworyta. No właśnie, czy według ciebie Legia jest faworytem, czy w ogóle można mówić o faworycie w tym meczu, czy może już powinniśmy śmiało mówić, że Pogoń ma większe szanse, że ta geografia piłkarska trochę się zmienia, bo Legia jest słabsza?
Kurczę, zobaczcie, jakie to życie piłkarskie jest. Ja od niektórych z was dostawałem w styczniu pytania, czy my się utrzymamy w Ekstraklasie. No, bo byliśmy w takiej rzeczywistości, jest marzec, a my rozmawiamy. Tutaj wpadały pytania w kontekście Mistrzostwa Polski. Teraz czy jesteśmy... Ja rozumiem to wszystko, tak trochę żartuję, bo w tej piłce rzeczywiście wszystko dzieje się szybko, a szczególnie u nas ostatnio no, dość dużo się działo, dlatego my postrzegamy każdy mecz jako szansę na zwycięstwo. Obojętnie z kim gramy. Wydaje mi się, że na poziomie Ekstraklasy na ten moment jesteśmy w stanie przeciwstawić się każdemu i z każdym mieć szansę, żeby zwyciężyć. I my tak do tego podchodzimy, szukamy naszych mocnych stron i te nasze mocne strony będziemy chcieli w meczu również w Warszawie uwypuklić. Czy nam przyniesie to końcowy rezultat korzystny dla nas? Mam nadzieję, że tak. No ale musimy być otwarci na różne scenariusze, bo tak jest i zrobimy wszystko, żeby w tym meczu zwyciężyć, a ciężko mi teraz określić pewnie, kto jest faworytem, kto nie. Jeśli spojrzymy na historię, no to większość tych meczów wygrywała Legia z Pogonią, ale jak spojrzymy już na statystyki z ostatnich lat, te statystyki są dość korzystne dla Pogoni, także niech wygra lepszy po prostu.
No właśnie, ta sytuacja się tak zmienia, że można śmiało zaryzykować, że w naszej sytuacji to, mimo że gramy z takim rywalem, jak podkreśliłeś, zespołem, który cały czas gra w europejskich pucharach, no to remis tam chyba w naszej sytuacji nie będzie zbyt dobry, patrząc na te cele, które chcemy osiągnąć w lidze.
No, pewnie jeśli przed meczem mówimy i nawiązując do moich słów wcześniejszych, pewnie tak, bo chcemy w każdym meczu zwyciężać, no ale mecze się układają różnie, dlatego no nie możemy z góry założyć, który wynik będzie dla nas dobry, który nie. Oczywiście najfajniejszym scenariuszem jest taki, że przywozimy z Warszawy 3 punkty i my w to celujemy. Jak będzie, zobaczymy.
Jak mamy gonić tą trójkę, no to chyba tam trzeba poszukać tych 3 punktów, to ten jeden to nam tam za dużo nie da.
No pewnie tak, jeśli mówimy w kontekście gdzieś walki o czołowe lokaty, no to jest ta przestrzeń do nadrobienia i chcąc być tam do góry, to trzeba zwyciężać, no nie ma innej drogi.
Jeszcze zapytam o Puszczę, bo ja nie wiem, my się chyba już przed Puszczą nie spotkamy, prawda?
Mówiłem o tym na samym początku.
A to wszedłem.
W poniedziałek o 11:15. Zapraszam.
Dobra, no to odpadam oczywiście z tym pytaniem, dzięki.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, Artur.
Dzień dobry, panie trenerze. Ja wiem, że trener się koncentruje oczywiście na swoim zespole, ale bym poprosił o kilka słów o Legii. Takie najgroźniejsze punkty, bo pewnie słabe ten zespół ma, no to lepiej zatrzymać dla siebie i swoich zawodników, ale najsilniejsza strona Legii, najsilniejsze punkty tej drużyny.
No myślę indywidualności, bo ta jakość indywidualna zawodników jest na dość dużym poziomie. Vinagre, Gual, Kapustka, no to są takie czołowe postaci, jeśli chodzi o naszą ekstraklasę. Nawet jak się spojrzymy na ich liczby i na tą ich prezencję w Europie, no to ta jakość jest duża, także inni zawodnicy, o których gdzieś nie mówię. No i ta jakość w ofensywie. Na pewno te momenty, kiedy posiadają piłkę, kiedy atakują pole karne, są bardzo jakościowe i przed tym musimy się uchronić. Także stałe fragmenty w ofensywie to dość mocna broń w tym sezonie Legii. A w drugą stronę no, trochę taka dysbalans i dysproporcja między bronieniem a atakowaniem, bo sami zawodnicy, sam trener o tym mówią, że tracą za dużo goli na tą jakość, którą posiadają i tak samo jeśli chodzi o stałe fragmenty w bronieniu, ta skuteczność w ich bronieniu nie jest zbyt wysoka na ten moment, dlatego jak każdy zespół posiadają dobre i słabe strony. Z tych mocnych stron to jest na pewno ich ofensywa i przed tym będziemy musieli być, na to będziemy musieli być na pewno czujni.
Pan już wspominał, że czeka na ten raport medyczny, że jutro będzie trochę więcej wiadomo co do tego, jacy piłkarze będą do dyspozycji, ale z jednej strony chyba też cieszy powrót kartkowiczów, tak? Bo już się skończyła pauza i Rafałowi Kurzawie, i Marcelowi Wędrychowskiemu, więc to też trochę poszerza zakres możliwości dysponowania składem i drużyną na mecz z Legią.
No zdecydowanie o tym rzeczywiście nie powiedziałem, bardziej spoglądałem pod kątem kontuzji i chorób, ale tak, no to jest dla nas olbrzymie, olbrzymie wzmocnienie i cieszę się, że ci zawodnicy wracają po pauzach kartkowych i tak, z nimi jesteśmy po prostu zdecydowanie, zdecydowanie mocniejsi.
Łazienkowska, Stadion Legii, wiadomo, zawsze jest tam super atmosfera, głośny doping, to jest też dobre miejsce na debiuty w Ekstraklasie. Kilku piłkarzy Pogoni debiutowało. No, chyba najbardziej znany to Sebastian Kowalczyk, więc czy możemy spodziewać się jakiegoś debiutanta w Pogoni w Ekstraklasie w tym piątkowym meczu? Ja mam takiego jednego kandydata.
<laughs> Myślę, że myślimy o tym samym zawodniku. No tak, ja wam powiedziałem i ja nie zmienię zdania. No dla mnie każdy jest istotny i każdy jest ważny i każdy tą szansę kiedyś dostaje. Ja nie boję się stawiać na zawodników mniej doświadczonych i ostatnio też mieliśmy debiut w Ekstraklasie w naszych barwach, dlatego zobaczymy, jak potoczy się mecz, jak potoczą się też następne mecze. No, czasu na te debiuty jeszcze mamy trochę.
Ale obojętnie, czy ktoś grał w Ekstraklasie, czy nie grał, czy tych meczów ma dużo, czy ma mało, jest tak samo ważny dla mnie i tak samo jeśli wystąpi w spotkaniu z Legią, dostanie ode mnie zadanie, będzie w stanie w 100% realizować.
Podejrzewam, że gdyby zapytać się kibiców, przeprowadzić wśród kibiców sondę, czy należy odpuścić mecz z Legią, bo we wtorek puchar, to chyba większość by stwierdziła tak, lepiej odpuścić ten mecz, a siły zachować na puszczę, ale z drugiej strony no to jest jednak za bardzo prestiżowy pojedynek, który może też dużo nam dać w kontekście walki o czołową trójkę w ligowej tabeli, żeby, że tak powiem kolokwialnie, odpuszczać. Poza tym, no, jak nie wyobrażam sobie <laughs> sytuacji, że trener wchodzi do piłkarzy, nie, to dzisiaj nie musicie się tam męczyć i tak dalej.
Nie musimy już dalej, panie Arturze, nie musimy iść dalej z tym pytaniem, bo u mnie w moim rozumieniu sportu i rywalizacji nie ma takiego słowa jak odpuścić. Ja wzmacniam tą rywalizację na każdym treningu i ja lubię zawodników, którzy chcą rywalizować, którzy lubią rywalizować i wręcz kocham zawodników, którzy nie lubią przegrywać, nienawidzą przegrywać. Dla mnie sport jest to rywalizacja, to emocje i nie ma takiego słowa odpuścić. My chcemy wygrywać w każdym następnym meczu, zrobimy wszystko. Nie każdy mecz wygramy, ja sobie zdaję z tego sprawę, bo tak jest skonstruowany sport, ale ta nasza droga zawsze będzie prowadziła do tego, żebyśmy robili wszystko, żeby wygrywać mecze. Nie ma innej drogi. Nie ma słowa odpuść, nie ma półśrodków, nie ma kompromisów. Dla mnie all in.
A poza tym chyba lepiej jechać do Niepołomic po wygranym meczu w stolicy.
No nie ma lepszej regeneracji niż taka regeneracja po zwycięskim meczu, ale no my też do tego tematu regeneracji jesteśmy i przygotowania do następnego meczu jesteśmy gotowi, mamy to dość detalicznie zaplanowane i też mamy na to różne scenariusze i będziemy gotowi na mecz w Warszawie i będziemy gotowi na mecz w Niepołomicach.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jeżeli nie ma więcej pytań, to dzięki za udział w konferencji.